Cześć kochani. Szanuję każdego człowieka, który chce pracować i dam szansę każdej osobie, która chce pracować. Jest to praca zdalna, odpowiednia dla ludzi, którzy chcą żyć inaczej, którzy potrzebują więcej czasu na swoje pasje albo mają taką sytuację życiową, że nie mogą być na etacie. Ja mam taką sytuację, że etat nie jest dla mnie. Po prostu, zwyczajnie, bo mam trójkę dzieci, w tym dwoje dzieci niepełnosprawnych i naprawdę wymagających wiele opieki, czasu i ja nie jestem w stanie pracować na etacie. Byłam na etacie, pracowałam i nie widziałam rodziny. Przez to też rozpadło się moje małżeństwo i od tamtej pory postanowiłam, że nie będę poświęcała rodziny dla pracy. Praca, którą teraz wykonuję, jest tak dostosowana, że ja ją dostosowuję do moich potrzeb, do moich możliwości i mogę ją wykonywać w dowolnym czasie i w dowolnym miejscu. I to jest dla mnie najważniejsze. Jest dosyć prosta, choć jak to mówią, niełatwa. Natomiast zaczęłam współpracę z firmą, która jest bardzo długo na rynku, jest 40 lat na rynku, jest bardzo stabilna. Firma, która ma sukcesy, patenty międzynarodowe, międzynarodową działalność. To też dla mnie było bardzo ważne. Bardzo ważne było dla mnie to, żeby dało się tu zarobić, żebym nic nie musiała włożyć. Jakbym coś musiała włożyć, nie weszłabym do takiej firmy. I dlatego zdecydowałam się na współpracę 6 lat temu. Nigdy nie żałowałam tego kroku. Przez cały czas zarabiam, pracuję z kobietami, które chcą tak jak ja żyć inaczej i zarabiać. I dalej rozwijam ten zespół. Jeśli Ty potrzebujesz takiej pracy z różnych względów, to ja Ciebie zapraszam do kontaktu. Porozmawiamy i ustalimy. Porozmawiamy najpierw. Dobrze?